W ramach Rawickiego Festiwalu Nauki tradycyjnie największe przedsięwzięcie to Rawickie Targi Edukacyjne i Targi Pracy. W tym roku udało nam się zgromadzić, jak zawsze zresztą, bardzo liczne grono wystawców. Jest ich ponad pięćdziesięciu sześciu. W gronie wystawców znajdują się zarówno szkoły ponadgimnazjalne, cieszy nas również obecność szkół artystycznych, językowych, uczelni wyższych, a przede wszystkim pracodawców, których też z roku na rok przybywa. Myślę, że wystawcy z roku na rok podnoszą poziom stoisk. Jest tutaj naprawdę wiele atrakcji. Oprócz zapoznania się z ofertą edukacyjną można też skorzystać z licznych dodatkowych pokazów, z zajęć warsztatowych, z lekcji pokazowych. Za momencik odbędzie się też pokaz musztry wojskowej. Myślę, że ten moduł targowy pozwoli wszystkim uczniom poszukać odpowiedzi na pytania, jak dalej ukształtować swoją ścieżkę edukacji. Oprócz targów edukacyjnych w ramach Rawickiego Festiwalu Nauki zapraszamy też, tak jak co roku, uczniów do skorzystania z pokazów naukowych. W tym roku będą to pokazy z zakresu robotyki i chemii. I ostatnim takim modułem przewidzianym już na godziny popołudniowe będzie obszar doskonalenia zawodowego nauczycieli. I tutaj na zajęciach warsztatowych zgromadzimy nauczycieli polonistów, którzy wspólnie będą szukać odpowiedzi na pytanie, jak zachęcić uczniów do czytania lektur. Poza tym zapraszamy do współpracy też doradców zawodowych, którzy będą zastanawiać się nad szkolnym modelem doradztwa zawodowego. I ostatni moduł to edukacja regionalna. Tutaj pokażemy, jak tą edukację regionalną można organizować w szkole i dlaczego warto to robić.
Nunca menosprecié lo que soy.